Cześć, witajcie w moim garażu. Dzisiaj zajmiemy się Citroenem Berlingo B dziewięć. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj e, chciałbym Wam pokazać, jak w samochodzie Berlingo B dziewięć dwa tysiące dziesiąty z silnikiem jeden sześć H D I wymienić filtr powietrza, który się znajduje tam na podszybiu. Także zaraz się za to wezmę, ale żeby to sprawnie poszło, muszę najpierw usunąć tutaj ten przewód dolotowy powietrza. Ale jak to zrobić, to już jest na moim innym materiale. Także na to teraz nie tracimy czasu. Działamy. Jak widać, mamy już wszystko zdemontowane. Możemy się wziąć za wyciągnięcie obudowy filtra i jego wymianę. Musimy sobie trochę tutaj gruszkę do pompowania odsunąć. Teraz jeszcze czołówkę, żeby lepiej tam widzieć. Można odkręcić chyba górną, górną pokrywę, ale idę po przedłużkę. Tu chciałbym Wam pokazać, które punkty musimy. Tu mamy jedną śrubę na imbus czwórkę. Tu w tym miejscu mamy drugą i tam z tyłu, o, tu z tyłu mamy trzecią. I te śruby musimy poluzować, żeby nam górna część filtra wyszła. Ja to robię, także bawię się dalej. I w taki to oto ładny sposób górna część nam schodzi. Nie wiem, na ile to widać, ale tu często gęsto właśnie te gumki ulegają uszkodzeniu. Ja już miałem przyjemność wymieniać. Po prostu pękają i cała budowa od, od góry drży. Także mamy jeden punkt, mamy drugi punkt, mamy trzeci punkt. Przepływka.
Sam filtrek już wychodzi gładko. Już po dwudziestu tysiącach wygląda jak wygląda. Części dolnej nie wyciągamy, bo nawet nie jesteśmy w stanie w tym układzie. Górna część on trzyma na tych dwóch gumkach. Także zaraz wejdzie nowy filtr i będziemy mieli temat ogarnięty. No to więc dobra, mamy filterek, stary wyciągnięty, nowy wkładamy, ładny, czyściutki. Ląduje na swoje miejsce. Dobra, więc teraz znowu czas na montaż górnej części filtra. Odchylamy sobie pompkę i z powrotem trzy śrubki. Zakładamy tą pompkę.